Siema, tu Dawid, witam na kanale. Dzisiaj chciałem się pochwalić założonym DRO do frezarki. Ostatnie chyba 2 dni nad tym siedziałem, żeby to zrobić. No i się udało. Jeden liniał mam tu założony z tyłu i jeden tutaj z boku, także oś X i Y jest. Osi Z jeszcze nie mam, także ta ostatnia jest nieużywana. Tutaj będę dopiero zakładać liniał na tą ściankę, no ale jeszcze liniał czeka w pudełku. Tu będę musiał taką płytę aluminiową założyć, bo ta cała ściana, ta kolumna tej frezarki jest taka pod skosem, więc muszę to wyrównać. Także będzie jeszcze kapkę kombinowania. A prawdę mówiąc nie wiem, na ile jest potrzebna informacja, jak wysoko jest ta głowica, bo na przykład mnie by bardziej interesowało, żeby mieć tutaj przerobiony cyfrowy pomiar wysunięcia pinoli. Także też mam nawet zakupiony drugi taki mierniczek jak ten, taka suwmiarka. No i chciałem sobie to jakoś tutaj wmontować. No ale cieszę się, że stół już mam zrobiony na liniałach, także mogę sobie już tak coś robić, coś sprytniej, fajniej, dokładniej. No a głębokość, no to cóż, będzie trzeba nad tym popracować. Założenie tego liniału było chyba najprostsze. Trzeba było tylko nawiercić sobie stolik, nagwintować. Sam czujnik został zamocowany tutaj do tego stołu poniżej, także to było bardzo proste, nic nie trzeba było kombinować. Z tej strony był kapkę większy problem. Tutaj musiałem założyć taki profil płaskownik aluminiowy. On jest 6 cm na 1 cm gruby. Musiałem to zrobić, bo tu jest ta śruba, te wszystkie rzeczy, więc musiałem to kapeczkę opuścić, żeby nie było jakiegoś problemu przy rozbieraniu stołu, żeby to można było wysunąć, a nie, że trzeba to wszystko rozkręcać, rozbierać. Także to był jeden problem, żeby ten profil zrobić, ale jeszcze większy problem był, że musiałem tutaj taki adapterek zrobić pod skosem, ale nawet wyszedł całkiem ładnie. Ciekawa była praca z tym, żeby to zrobić. Pierwsze takie, powiedzmy, poważniejsze frezowanie, ale się udało i myślę, że działa wszystko całkiem spoko.
Tej korbki już nie zakładałem sobie, bo mi troszkę przeszkadza, jak stół za bardzo przesunę w tą stronę, bo wtedy korbka może wadzić o tą obudowę. Także jej nie zakładałem, a i tak w przyszłości chciałem sobie tu jeszcze zrobić jakieś elektryczne wspomaganie tego stołu, także to już może zostać tak i czekać na silnik elektryczny. Także to w przyszłości. Z takich rzeczy, co sobie jeszcze dorobiłem, to mam taką sprytną lampkę. Ona jest na magnesikach. Tą obudowę, jakby tą kluskę plastikową sobie wydrukowałem. Magnesiki są tu wklejone w takie miejsca. Także tak to wygląda. Mogę sobie ją przykleić tutaj tak wysoko, jak na przykład coś frezuję i frez tutaj mało wystaje, tak żeby widzieć. Albo mogę sobie ją założyć tak, przykleić właśnie tutaj i wtedy jak coś wiercę, jest wiadomo uchwyt wiertarski, wiertło, no to wtedy ją mogę sobie tak bardziej niżej ustawić, no i fajnie świeci. Także to tyle z takich pierdółek. I jeszcze oczywiście wszystkie kable są osobno, także tu mam wszystko spięte tak byle jak. Oczywiście potem trzeba jeszcze tą puszkę otworzyć i to światełko wpiąć tutaj, DRO tu wpiąć, tak żeby było już wszystko fajnie na jednym kablu. No ale to będę myślał potem. Teraz może by wypadało pokazać, jak to działa, jakie to jest fajne. Tu mam mierniczek zegarowy wyzerowany, DRO też sobie już wyzerowałem. No i co, przejdźmy o 10 setek. Jest 10. I tu też jest 10. Przejdźmy może teraz na DRO do 20. Jest 20. I na mierniku mamy 20. Teraz idziemy na, nie wiem, może 40. I na mierniku jest 40. No i dajmy 1 milimetra na koniec. No, jest milimetr. I tu też jest milimetr. Także widać, że fajnie to sobie działa. Jeszcze co, mógłbym sprawdzić tutaj oś Y. No ale może wystarczy, że tak pokażę, że działa. Także myślę, że to powinno teraz bardzo ułatwić sprawę. No już nie wspominam o tym, że są to jakieś te specjalne funkcje, jak wiercenie kilku otworów w linii, wiercenie po okręgu. Także to dopiero będę się bawić, jak to działa. No ale już jest frezarka bardziej sprawna, aniżeli to było do niedawna. Także to chyba tyle. Trzymajcie się, cześć.